Dzisiaj czujemy bliskość Jezusa. On widzi wszystko. Nic nie umknie Jego miłosiernemu spojrzeniu. Nikt nie zwrócił uwagi na tę biedną kobietę, a tym bardziej na jej dar. Nikt. Ale Jezus jest nią zauroczony. To, co ofiarowała, jest prawdziwym skarbem dla Boga. Gdzie jest haczyk? Inni dawali z tego, co im zbywało. Ta zaś wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Po prostu wszystko. To znaczy samą siebie. Przed Bogiem nie liczą się kwoty, ale ty sam. Modlitwa dnia. Dzisiaj, jak prawie zawsze, małe rzeczy pozostają niezauważone. Małe jałmużny, małe poświęcenia, krótkie modlitwy, akty strzeliste. Ale to, co wydaje się małe i nieistotne, często stanowi podstawę i wykończenie arcydzieł, zarówno wielkich dzieł sztuki, jak i największego dzieła osobistej świętości. Ponieważ te małe rzeczy pozostają niezauważone, ich prawość intencji jest gwarantowana. Nie szukamy w nich uznania innych, ani ludzkiej chwały. Tylko Bóg odkryje je w naszym sercu, tak jak tylko Jezus dostrzegł hojność wdowy. Jest więcej niż pewne, że biedna kobieta nie ogłosiła swojego gestu przy odgłosie trąb, a nawet możliwe, że była dość zawstydzona i czuła się śmieszna w oczach bogatych, którzy wrzucali duże datki do koszyka świątynnego i chwalili się tym. Jednak jej hojność, która sprawiła, że znalazła siłę w swojej nędzy, zasłużyła na pochwałę Pana, który widzi serca ludzi. Prawdziwie, powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę Bogu z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Hojność ubogiej wdowy jest dla nas, uczniów Chrystusa, dobrą lekcją. Możemy ofiarować wiele rzeczy, tak jak bogaci, którzy wrzucali swe ofiary do skarbony. Ale nic z tego nie będzie miało wartości, jeśli ofiarujemy tylko to, co nam zbywało, bez miłości i bez ducha hojności, nie ofiarowując samych siebie. Święty Augustyn mówi: wszyscy patrzyli na hojne ofiary bogatych, chwaląc ich za to. Ale kiedy zobaczyli wdowę, ilu z nich dostrzegło te dwie monety? Ona ofiarowała wszystko, co miała. Miała wiele, ponieważ miała Boga w swoim sercu. Posiadanie Boga w duszy jest czymś więcej niż posiadanie złota w skarbcu. To prawda, jeśli jesteśmy hojni wobec Boga, On będzie hojniejszy wobec nas. Zostań z Bogiem.